Witajcie moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Czekają nas kolejne niespodziewane, niesamowite odkrycia tutaj i fajne rzeczy. Pewnie w tytule już wiecie, co nas czeka, a ja nie będę przedłużał. Zaczynam od paczki mniejszej. Ta paczka, moi drodzy, to jest zdobycz na, yy, na O L X. Yy, to jest coś, yy, na co, czego nie miałem absolutnie w planach, ale zachęcił mnie do tego jeden z moich widzów, zachęcił mnie do tego, no co jest, zachęcił mnie do tego Azu. Yy, możecie go znać z moich live'ów wcześniej, yy, ponieważ jak wiecie, mam już skompletowaną całą kolekcję Top Secretów z epoki, co nie było takie oczywiste od numeru pierwszego. Wszystkie trafiły do mnie do kolekcji. No i to okazało się, że... Znaczy okazało się, ja wiedziałem, że to nie koniec. Wiedziałem, że to nie koniec i że było, było jeszcze... Ojejku. Życie, życie po życiu Top Secretów, czyli jeszcze cztery numery Top Secretu, które wyszły w latach po roku dwutysięcznym. Była to bardzo nieudana próba reaktywacji. No i e, udało mi się zdobyć, co prawda nie wszystkie, bo podejrzewam, że z jednym będzie kłopot, chyba że ktoś z Was go ma, to ja go odkupię, e, bo brakuje, będzie brakowało mi jednego. Będzie brakowało mi, moi drodzy, ostatniego numeru, chyba który wyszedł. Chyba nawet do niego gdzieś płytki mam, ale nie mam samego... Sekundka. Nie mam samego numeru. Coś ten nożyk tępy. Dobra. Zajrzymy. Oj, nożyk już poleciał. W siną dal, w siną dal. Ale zapakowane, moi drodzy, kosmicznie. Prosiłem o dobre pakowanie i to... Masz o co prosiłeś. Po prostu. Bardzo to szanuję u ludzi. A wy napiszcie mi co w komentarzach koniecznie, co ostatnio zdobyliście. Ja się tu muszę do tego jakoś dobrać, tak żeby nie uszkodzić zawartości i się przy okazji nie pociąć, bo cięcie... O, jest, dobra. Bardzo, bardzo, bardzo dobre zapakowanie. Dobra. Powinno coś z tego być już. Jeszcze troszkę. Ach, dobra. Dobra. Kurde, ale jest naprawdę Śmiał się, śmiałem się, prosiłem sprzedającego, żeby dobrze zapakował. Powiedział, że będą, będzie zapakowana jak czołgi. Jak czołg i rzeczywiście jest. I to się szanuje. Dobra. Lecimy dalej. Tu już się coś wyłania. Dobra. Pierwsza płytka sobie wypadła, też zapakowana elegancko. Aha, tu mam płyty. Patrzcie na to. Płytki też popakowane w streczu i jeszcze w folice. Bardzo dobry stan. Genialny. A tu, moi drodzy, zapewne są popakowane czasopisma. Yy, jedyną wadą czasopism ma być to, że na okładkach, tam gdzie były płyty, bo płyty były na takim glutku przyklejane i one i mają być delikatnie wyobdzierane. I to jest rzecz normalna, bo te glutki to nie jest najlepszy wynalazek ludzkości. Oj, no chodź tu. Się nie mogę doczekać, kurde. Coś miałem mówić jeszcze. Co u was, moi drodzy? To, co, że chcę, żeby wiedzieć od was, co ostatnio zdobyliście, to jest rzecz jedna. Ale chciałbym zobaczyć jeszcze, bo ilu z was w ogóle mój poprzedni film widziało, bo YouTube, widzę, ma straszne opory z powiadamianiem. Niektórzy ludzie, tak jak w Panku, po czterech, pięciu dniach się dowiedzieli, że ja coś wrzuciłem, więc dajcie mi znać, jak ten algorytm działa. Może będzie trzeba jakieś alternatywy dla YouTube'a poszukać. Szkoda by mi było, no ale wiecie. Wiecie jak jest, nie? Dobra. Chyba, chyba się dokopałem. Chyba się dokopałem sto tysięcy lat później. Lecimy. Co nas tu czeka? O tak. Mamy dwa tysiące trzeci rok. Mamy pierwszy Top Secret. Mamy drugi, oczywiście kolejność może być inna. I mamy trzeci. Moi drodzy, szukam, mam do tego też płytki. Szukam, moi drodzy, czwartego numeru Top Secreta. Wiem, że na okładce były Simsy. I jest to numer z Simsami. Gdyby ktoś miał, to bardzo chętnie przygarnę. Dobra, ale teraz sobie zrobię przerwę, ogarnę to troszkę i zaraz do Was wracam z creme de la creme, bo ta paczka jest paczką chyba hitem. Opowiem Wam historię, to był hit, to jest hit tego odcinka, tego epizodu. Zaraz wracam. Dobrze, moi drodzy, już jestem zapewne. Wszyscy czekacie na tą paczkę, bo to jest paczka, która jest tutaj która gra pierwsze skrzypce tego. Moi drodzy, to jest paczka od mistrza, mistrza karykatury, mistrza Sadurskiego. Nie wiem, czy ktoś z Was pamięta takie, takie wydawnictwo chyba jak Super Express, o ile pamiętam, jak, jak wydawnictwo Dobry Humor, sto trzy najlepsze dowcipy, trzysta trzydzieści trzy najlepsze dowcipy i tak dalej. Moi drodzy, to był humor pana Szczepana Sadurskiego i tak się złożyło, że udało mi się z panem Szczepanem zamienić dosłownie kilka słów i on, w ogóle polubiłem jego profil na Facebooku i on na swoim profilu napisał, że ma jeszcze z lat dziewięćdziesiątych wydawnictwa i się ich pozbędzie, jeżeli ktoś jest chętny. Yy, za symboliczne, bo naprawdę to była symboliczna kwota, bo to było za, za wszystko tutaj zapłaciłem sto złotych z groszami. No i no niewiele się zastanawiałem. Już dawno myślałem, żeby skompletować całą, wszystkie publikacje, ale jest ich chyba ponad siedemset. Moi drodzy, i mam, mam yy, zapakowane, zapakowane własnoręcznie, w, rę-, w rękach mam zapakowane własnoręcznie przez mistrza Sadurskiego jego dowcipy, gazetki i masa, masa innych rzeczy. Ktoś pamięta tego gościa, on jest taki charakterystyczny. Ten punk z, i ta jego kreska. Ja lubię kreskę bardzo. Panie Szczepanie, jak pan będzie to oglądał, to dziękuję serdecznie i to jest niesamowite. Spróbuję to rozbanderolować. Tutaj będzie coś wyjątkowego, moi drodzy. Ja, ja od tego chcę zacząć, bo wiem, że, że ta wyjątkowa książeczka jest z dedykacją i <laughs> ale mi się... Niesamowita rzecz, po prostu no ja jestem wielkim fanem pana Sadurskiego. Ja wiem, że może niewiele osób pamięta i może dzięki temu filmowi wiele, więcej osób sobie przypomni. To jest, to była duża część mojego dzieciństwa, te dowcipy, chociaż nie wszystkie, muszę przyznać, powinienem oglądać jako dziecko. Przyjrzymy sobie szybko okładki, moi drodzy. Super dowcipy. Super dowcipy. Kolejne super dowcipy. siedem dziewięćdziesiąt pięć numer.
Dobry humor, tego zbierałem bardzo dużo. Bardzo dużo miałem dobrego humoru. Dobry humor, rysunki też od czasu do czasu się trafiały. dziewięćdziesiąty siódmy rok, moi drodzy. Dowcipy cyrkowe te miałem. Te miałem osobiście. Zaraz, jaki to był? Październik dziewięćdziesiąt siedem. Te na pewno miałem. O listonoszach to też na pewno miałem. Dobry humor. O Tarzanie też miałem. Miałem te, te dowcipy. O kurach tego sobie nie przypominam. Zaraz, kiedy to było. Kwiecień dziewięćdziesiąt sześć. Mogłem jeszcze nie mieć. A może miałem? Zobaczymy. Ten numer miałem, bo pamiętam. Pamiętam. To też miałem. To jest charakterystyczna okładka. Yy, charakterystyczna okładka, moi drodzy. Yy, tutaj jest kolejny, kolejny dobry humor. <clears throat> Do, to też miałem. To też miałem dowcipy o telewizji. Potem mamy, co to jest, o autobusach i kanarach. To tego sobie nie przypominam, to jest listopad dwa tysiące. To może być już za późno, bo wiecie, już był ten etap, kiedy bardziej dziewczyny niż dobry humor mnie interesowały. Dowcip, o to pamiętam, ten miałem. Luty dziewięćdziesiąt cztery. Miałem dziesięć lat, moi drodzy. <clears throat> Miałem miesiąc do dziesiątych urodzin wtedy, jak to wyszło, to pamiętam. To też pamiętam. To też pamiętam. dziewięćdziesiąty pierwszy rok. Tego też pamiętam. Tu, broń Boże, nie ma żadnej kolejności. Tu po prostu są po prostu zebrane przez pana Szczepana to, co, to, co się mu udało wyzbierać i, i <laughs> dalej mi się Micha cieszy. No nie, szkoda, że nie ma kamery na mnie, bo naprawdę yy, to też pamiętam. O kwadratowych zającach. W ogóle była jakaś taka seria w ogóle o kwadratowych zającach. Coś, coś takiego. O, i dwa razy się trafiły. Gumką były spięte. Dobrze, to nic, to jedna pójdzie. Patrzcie, jeszcze gumka się... Gumka przywarła do, do papieru się, aż gumka sparciała po prostu ze starości, z wieku. <laughs> Gumka z lat dziewięćdziesiątych. No, niesamowita rzecz. To się tym potem będę zajmował. Co tu jeszcze jest? To też pamiętam, tą okładkę też, też pamiętam. Sądowe też pamiętam. O krasnoludkach też pamiętam. Pamiętam tą okładkę i te krasnoludki w, były w różnych miejscach. To też pamiętam. O Eskimosach dwa razy. O szkole to też pamiętam. To też pamiętam. Kie-, zaraz, który? Wrzesień dziewięćdziesiąt dziewięć. O góralach, o tak. To jest y, <laughs> ta okładka po prostu. <laughs> No, ale to jest to coś, coś niesamowitego. Pamiętam tą, tą okładkę. Ona była taka, o jak się niektórzy zdrażnili, jak w ogóle rodzice i starsi, że my takie rzeczy oglądamy. No.
Kurde, lubię to poczucie humoru i powiem szczerze, że mam, miałem ochotę zrobić serię, żeby pokazywać te rzeczy, ale boję się, że to nie przejdzie w dzisiejszych czasach. Po prostu to, <clears throat> to co tutaj ma miejsce. Mamy o więźniach, to jakiś taki wygląda na przedruk, listopad, a nie, to jest może być dziewięćdziesiąty trzeci rok. To taki był druk w dziewięćdziesiątym trzecim roku, dziewięćdziesiąty siódmy rok, o zwariowanych naukowcach, o policji drogowej, trzy tysiące złotych jeszcze cena. Pamięta ktoś w ogóle takie ceny? O zakupach, o papugach. W ogóle to pamiętam, tutaj sobie możecie zobaczyć. <laughs> O koniach. Tu w ogóle te, te, jakby to powiedzieć, te, w ogóle ta kategoryzacja była niesamowita. I patrzcie, można było wygrać radio albo radiomagnetofon. Takie były konkursy. O dziennikarzach. No i to by mogło nie przejść dzisiaj, zwłaszcza po tym, co pan Stanowski z panią Sznep zrobił. No. Czarny humor, to też są... Były jeszcze angielskie dowcipy o Jasiu. O budowlancach to też pamiętam. Luty dwa tysiące jeden. To gdzieś mi się jakoś... Jakoś mi się jeszcze ten... Patrzcie. dwa i pół tysiąca złotych, dziewięćdziesiąty trzeci rok cena. Dowcipy o szkole. Kolejne dowcipy o szkole. Wrzesień dziewięćdziesiąt cztery. O mumiach i faraonach. Dobry humor. Cyrkowe po raz kolejny. O sąsiadach. <laughs> To... Pozostawiam to bez komentarza. To jest najlepsze. O Mikołajach. Ojej, to... <clears throat> Pamiętam to. No teraz to, to by nie przeszło. sześćdziesiąt groszy, czyli równa się jedna gałka loda. Lipiec dziewięćdziesiąt siedem. sześćdziesiąt groszy kosztowała gałka loda w dziewięćdziesiątym siódmym roku. To tak, żebyście wiedzieli. I dowcipy o Inach, Mutinach, Indianach i kowbojach też by mogły nie przejść. Też je miałem. Też to pamiętam. O rolnikach. To też pamiętam ten numer. Cyrkowe po raz kolejny. To się będę musiał z kimś podzielić. O hrabiach i lokajach to też pamiętam. To też pamiętam. To też pamiętam o bajkach. Patrzcie, tu jest już nowa cena. czterdzieści groszy, czyli cztery tysiące. To jest marzec dziewięćdziesiąt pięć. Były dwie ceny podawane. Tu jest sześćdziesiąt pięć groszy, to był styczeń dziewięćdziesiąt osiem. O zimie. O psach. O mumiach i faraonach. O hotelach. I o muzyce. Moi drodzy, taki stos.
Taki stos kupiłem bezpośrednio u źródła od mistrza za sto złotych, a to dodatkowo za piętnaście złotych. To jest z dedykacją wyjątkowa rzecz. Także moi drodzy, tak wygląda to, co dzisiaj chciałem Wam pokazać, czym się chciałem podzielić. To jest fajna rzecz, te Top Secrety, brakuje mi jednego, ale to jest rzecz niesamowita. Panie Szczepanie, jeszcze raz, jeżeli będzie Pan oglądał, chylę czoła, bardzo dziękuję za tą krótką rozmowę. Mam nadzieję, że nie zabrałem za dużo czasu. Było szalenie miło z Panem porozmawiać i to niesamowite, jak ta odległość, która w latach dziewięćdziesiątych wydawała się bardzo długa, jak internet skrócił te interakcje i jak możemy z bohaterami swojego dzieciństwa zamienić dosłownie kilka zdań, jakie to nie, jest niesamowicie miłe. Więc moi drodzy, mówił Kusok My Retro Hobby. Pozdrawiam serdecznie yy, wszystkich, którzy oglądają. Przypominam, że yy, mistrz, pan Szczepan Sadurski, mistrz yy, karykatury rysowanej i nie tylko. To po prostu śledźcie go, śledźcie go, obserwujcie, wejdźcie na sadurski kropka com. Nie wiem, czy tam to działa. Swego czasu były wysyłane dowcipy co jakiś czas, jak była, jak się miało subskrypcję. I tyle, moi drodzy. Mówił Kusok My Retro Hobby. Pozdrawiam wszystkich. Jest mi niezmiernie miło, jestem szczęśliwy. Trzymajcie się. Pa, pa. Cześć, hej.